Cześć, jesteśmy na planie teledysku zespołu Boombastic. Nowy klip, jak się czujesz i jak wrażenia?
No słuchaj, no co tu dużo gadać, jest fantastycznie, jest wszystko dopięte na ostatni guzik. Przyjechała wspaniała fura, Warszawa Limuzyna od PRLXXL, także jeżeli potrzebujecie fury na wesele <laughs> albo do teledysku, to na pewno właściwe miejsce, żeby się tam skierować. Co poza tym, no, mamy tutaj wspaniałą ekipę techniczną, wspaniałych operatorów, asystentów, aktorów, także generalnie jest bardzo fajnie. No i oczywiście jest Disco Max. To najważniejsze.
No jak już jesteśmy przy samochodach, to może powiesz nam, czym jeździsz i czy lubisz. Jesteś w samochodach jakoś?
Aktualnie jeżdżę Hondziną. <laughs> Hondzina, wcześniej jeździłem, słuchaj, miałem taką furę Lanos SLX. No. <laughs>
Czy mieliście jakieś problemy z wybraniem auta, czy może coś wybraliście pomiędzy limuzyną, może czymś bardziej sportowym?
Wiesz co, w zasadzie to chyba nie było tutaj problemu, bo w ogóle nie chcieliśmy pójść takim standardem sportowa fura, Lans, Bans i tak dalej, tylko chcieliśmy tak coś, Warszawa to jest samochód z duszą, a że jesteśmy też z Warszawy, także tutaj też sentymentalnie podeszliśmy do tematu i wybraliśmy akurat Warszawę. Była jeszcze opcja, żeby wybrać, chyba była Syrenka i Trabant, no ale padło jednak na Warszawę. No, tym bardziej, że to jest chyba jedyny egzemplarz limuzyny w ogóle Warszawy w Polsce.
Słyszałem, że zmieniłeś mieszkanie. I czy może opowiesz coś o tym, czy duże, czy za duże, czy za małe? Jak wam się mieszka?
Jeszcze nie zmieniliśmy mieszkania. <laughs> Jeszcze nie zmieniliśmy, ale w przyszłym roku będzie i na pewno wtedy się podzielę tutaj spostrzeżeniami, <laughs> emocjami w związku tutaj z nowym mieszkaniem. Ale myślę, że będzie fajnie. Na Mokotowie będzie fajnie.
No dobrze, będziesz mieszkał na pewno z dziewczyną, czy już może z narzeczoną, nie wiemy.
Jeszcze z dziewczyną. <laughs> Tak, no jeszcze z dziewczyną, a reszty nie chcę ujawniać jeszcze.
Śpiewacie w piosence o dziewczynach, swoich byłych miłościach. Czy to taki wkręt, że było ich tak wiele? Czy to naprawdę tak wiele miłości, tyle zawodów?
Ciężko powiedzieć, no. Ciężko <laughs> powiedzieć, co tutaj, jaka była inspiracja. To tak chyba po prostu samo z siebie. W zasadzie to Piotrek któregoś dnia tam przyniósł jakiś tekst piosenki, ale zupełnie w ogóle o czymś innym, jakiś taki coś tam o pogrzebaczu, coś tam, <laughs> jakieś takie klimaty bardzo już Ofowe, <laughs> nazwijmy to, ocierające się o folklor. No ja nie wiem, tak czytałem ten tekst i jakoś nie wiem, z tego tekstu przyszło mi w ogóle zupełnie co innego do głowy i tak powstała nowa piosenka o właśnie dziewczynach byłych. Tam jeszcze inne są wątki poruszane, których można się tam doszukać. I w zasadzie ten tekst jest dosyć przewrotny, tak mi się wydaje, no. Że tutaj te dziewczyny są, ale na końcu może jednak by tutaj nasz bohater się ożenił. No tak. Taka chyba jest konkluzja. No. Chyba. <laughs>